Witam wszystkich, kochani, Robert Martyniak z tej strony, e, z Tarczyna. E, Mam olbrzymią przyjemność e, zaprosić Was wraz z Teatrem Podaj Dalej oraz Ośrodkiem Kultury i Sportu w Tarczynie na przedstawienie Łzy Manueli, które odbędzie się dwudziestego ósmego lutego, także w przyszły piątek o godzinie osiemnastej. Więcej informacji macie tutaj w wydarzeniu pod linkiem. Jest to dla mnie e, ogromna przyjemność grać dla, dla publiczności, że tak powiem, swojej e, rodzinnej. Jest, e, jest to mój debiut, e, oczywiście w Tarczynie, za co bardzo dziękuję i tak jak mówię, jestem bardzo e, podekscytowany i, i, i szczęśliwy. Będzie to okazja, żeby ze mną porozmawiać, coś podpytać, e, a dowiaduję się, że są osoby tutaj, które, które by chciały też w tym kierunku iść, więc będzie okazja i możliwość, żeby złapać kontakt i ja takim osobom też mogę coś poradzić, podpowiedzieć, jak to wygląda, jeśli by ktoś chciał zdawać do szkoły aktorskiej i, i wykonywać, uprawiać ten zawód. A już takie sygnały do mnie dochodzą i jednej osobie nawet już pomagam. Także do zobaczenia, przychodźcie, trzymajcie się ciepło, pa!